Czyli jakość kształcenia przekłada się tak naprawdę na bardzo ważną, istotną, sprawczą czynność. Na czynność, która prowadzi do tego, że wykształcimy, wypromujemy absolwenta, który będzie miał bardzo dużą korzyść osobistą, również społeczną, można powiedzieć, przekładającą się na przydatność zawodową do realizacji swoich zadań życiowych. Przygotowujemy naszych absolwentów do pracy zawodowej, bo cóż jest najważniejszego? Owocem jakości kształcenia jest satysfakcja absolwenta i jego przydatność w życiu społecznym, gospodarczym, zawodowym.
Wszystkie wydarzenia wpisane w tą już siódmą edycję Dni Jakości Kształcenia, które są organizowane pod honorowym patronatem, jak zawsze, pana rektora Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach, ale również za organizację odpowiadają wydziałowe, uniwersyteckie oczywiście i wydziałowe Komisji Kształcenia, jak również Komisję Kształcenia filii w Sandomierzu i w Piotrkowie Trybunalskim. Drodzy nauczyciele, drodzy pracownicy, życzę Wam wszystkim, by Wasza praca zawsze spotkała się z szacunkiem i z uznaniem otoczenia, by Wasi studenci reprezentowali to, co najlepsze, by, cytując mojego ulubionego bohatera z Gwiezdnych Wojen, mistrza Jodę, który patrząc na umiejętności, wiedzę Dartha Maula powiedział: skoro taki uczeń, jaki mistrz być musi.
Strach przed niedostępnością telefonu komórkowego, coś nowego, przed byciem poza zasięgiem sieci komórkowych, przeświadczenie, że jest się gorszym, bo wszyscy dookoła mają lepsze telefony, ciągła obsesyjna potrzeba sprawdzania maili, SMS-ów, przeglądania Facebooka, bycia na bieżąco, tak? Takie przeświadczenie, że muszę sprawdzać, muszę odpisywać, muszę zaglądać, bo w przeciwnym razie nie będę w temacie, mogę zostać wykluczony.
Jeśli chodzi też o porównanie chłopców i dziewcząt uczących się zdalnie pod kątem strategii radzenia sobie ze stresem, to tutaj dziewczęta istotnie częściej niż chłopcy stosowali strategię zajmowania się czymś innym oraz zaprzestania działań. W zakresie stosowania pozostałych strategii nie stwierdzono istotnych statystycznie różnic.
Ale tak naprawdę to, co najistotniejsze na rynku pracy, to jest poznanie oczekiwań pracodawców, bo to przecież oni będą decydować, czy wasze umiejętności, wasze kompetencje, wasze kwalifikacje odpowiadają ich potrzebom. I tu warto, słuchajcie, skorzystać z kontaktu z pracodawcami, zanim jeszcze na ten rynek pracy wejdziecie. Zapraszamy Was tu na takie spotkania jak randki z pracodawcą, jak kawiarenki biznesowe, jak kobieta przedsiębiorcza, jak projekt Sukces jest kobietą. Po co? Właśnie po to, żeby zasiąść z pracodawcą na takiej nieformalnej rozmowie. Oni wtedy pokazują Wam ludzką twarz, są przyjaźni, mają zarezerwowany czas dla Was, właśnie po to, żeby powiedzieć Wam, w jakim zawodzie, jakie oni będą, jakich umiejętności od Was będą oczekiwali.
Zachęcamy do korzystania przede wszystkim z tych możliwości, które wam daje uczelnia. Nie koncentrujmy się, bo dzisiaj, no niestety, no ale się obserwuje, tak bardzo nam się nie chce. Ja to obserwuję też na gminie i u swoich dzieci i u studentów. Nie chcę. No, ja zachęcam do aktywności na każdym polu. Także zachęcamy was do wszelkich działań i tym wszystkim, którzy wytrzymali do końca, bardzo serdecznie dziękuję za udział w pierwszej części. Dziękuję ślicznie.